Przejazd legendarną koleją transsyberyjską to dla wielu podróż życia albo wyprawa marzeń. To trasa, która pozwoli jak w kalejdoskopie zobaczyć zmieniające się krajobrazy i kultury mieszkańców Eurazji, od Moskwy przez Syberię i Mongolię aż po Pekin. Po drodze czeka Was zwiedzanie najróżniejszych atrakcji, wizyty w miastach, kontakt z przyrodą i jedyne w swoim rodzaju doświadczenie przestrzeni w pociągu mknącym przez wielkie syberyjskie przestrzenie. Od wszystkich innych wycieczek ta różni się nadzwyczajnym bogactwem programu i zróżnicowaniem odwiedzanych miejsc. To właśnie różnorodność jest słowem kluczem najlepiej opisującym nasz transsyberyjski wyjazd do Rosji, Mongolii i Chin. Na poszczególnych odcinkach trasy doświadczycie zupełnie innych wrażeń, widoków i spotkań z ludźmi. Wyprawę zaczniemy od zwiedzania Moskwy i jej najważniejszych zabytków. Dalej w programie mamy wizyty w mniej znanych, ale fascynujących rosyjskich miastach: Kazaniu, Jekaterynburgu i Irkucku. Pobyt nad Bajkałem pozwoli nam oczarować się pięknem syberyjskiej przyrody, a wyjazd w stepy Mongolii da wytchnienie i pomoże poznać krainę, w której życie toczy się zupełnie innym rytmem. Tę przekrojową podróż zakończy zwiedzanie Pekinu i wycieczka na słynny Wielki Mur. Słowem, podróżujemy od czerwonych murów Kremla po Wielki Mur Chiński. Do tych niesamowitych miejsc będziemy docierać kolejnymi pociągami transsyberyjskimi. Za każdym razem będą to normalne składy pasażerskie, którymi ludzie jeżdżą na wakacje, w odwiedziny do krewnych i znajomych, w delegacje albo do pracy. Dla nas te przejazdy będą okazją, by trochę odpocząć po intensywnym zwiedzaniu, by wpatrywać się w widoki za oknem i kontemplować mijane przestrzenie oraz by wczuć się w klimat podróży najdłuższą linią kolejową świata, pić kolejne szklanki herbaty z samowaru, poznawać współpasażerów, dzielić się opowieściami, chodzić do warsu i brać udział w tak zwanym życiu peronowym. Podczas tych przejazdów wrażenie będzie robiło pokonywanie kolejnych tysięcy kilometrów, przekraczanie wielkich syberyjskich rzek, Obu, Irtyszu, Jeniseja oraz zwiedzanie wielkich dworców kolejowych w takich miastach jak Nowosybirsk czy Krasnojarsk. W okolicach Bajkału na kilka dni odbijemy od linii kolejowej. Będziemy mogli zapomnieć o stukocie kół pociągu i nacieszyć się świeżym powietrzem w nieograniczonych ilościach. Pojedziemy na wyspę Olchon, zwaną sercem syberyjskiego morza. To doskonałe miejsce, by zachwycić się cudami przyrody i wspaniałymi pejzażami Bajkału, piaszczystymi plażami, skalistymi przylądkami oraz widokiem bezkresów. Noclegi u miejscowych pozwolą nam przez chwilę spojrzeć na świat z perspektywy syberyjskiej zagrody i spróbować specjałów domowej kuchni. Wieczorami będziemy podziwiać bajeczne zachody słońca, a następnie siadać z gitarą i śpiewnikami przy ognisku i przy okazji prowadzić degustację miejscowych trunków i zakąsek. Dobrze przyrządzona słonina czy tatar z bajkalskich ryb smakują tam każdemu.
W Mongolii również na trochę oddalimy się od kolei transsyberyjskiej, by nacieszyć się jej harmonijnymi krajobrazami, popatrzeć w dal, zachwycić się przestrzeniami, poczuć wolność i ukojenie. Przemieszczając się pomiędzy kolejnymi ośrodkami turystycznych jurt, będziemy mogli wczuwać się w spokojny rytm funkcjonowania koczowników, od wieków żyjących wraz ze swoimi stadami w zgodzie z przyrodą. Program zwiedzania wzbogaciliśmy o wiele oryginalnych atrakcji i doświadczeń. Po Moskwie częściowo będziemy jeździć słynnym metrem, podziwiając jego najciekawsze stacje. W Kazaniu spróbujemy swoich sił w przygotowaniu dań narodowej kuchni tatarskiej, a w Jekaterynburgu w świątecznym nastroju przekroczymy granice Europy i Azji. Na Syberii weźmiemy udział w występie zespołu starowierców, którzy łączą tradycję przedwiecznego śpiewu wielogłosowego z dobrą zabawą. W Mongolii zorganizujemy degustację wyśmienitej lokalnej jagnięciny przyrządzonej w tradycyjny sposób. Z kolei w Pekinie część trasy w zabytkowej części miasta pokonamy rikszami rowerowymi. Podróże koleją transsyberyjską przez Rosję, Mongolię i Chiny organizujemy od lat i robimy to z wielką pasją. Program tych wypraw jest w 100% dopracowany. Wiemy, co chcemy pokazać naszym turystom, w jakim rytmie i w jakiej kolejności. Wiemy też, kiedy potrzebne jest zwolnienie tempa i regeneracja przed następnym intensywnym odcinkiem podróży. Mamy dopracowane rozmaite detale, które sprawiają, że podróż jest sprawnie zorganizowana, a jej atmosfera niezapomniana. To trasa, na której bardzo ważna jest rola naszych pilotów, którzy w transsyberyjskich pociągach czują się jak w domu, a we wszystkich odwiedzanych miejscach też są u siebie. Wiedzą, gdzie zrobić zakupy przed dłuższą jazdą pociągiem, na którym dworcu można wziąć prysznic, gdzie jest najlepsza kawa w mieście, czy gdzie kupić najciekawsze pamiątki. A podczas dłuższych przejazdów i w trakcie zwiedzania dzielą się wiedzą, opowieściami nadają głębię odwiedzanym miejscom oraz wyjaśniają zawiłości historii i kultury spotykanych narodów. Wyprawa koleją transsyberyjską z Moskwy do Pekinu to podróż jedyna w swoim rodzaju. Tylko w taki sposób można ze spokojem przemierzać wielkie przestrzenie Eurazji, zatrzymując się w najciekawszych miejscach, poznając ich przyrodę i zabytki historii, a w swojej głowie budować oparty na własnych doświadczeniach i obserwacjach przekrojowy obraz tej części świata. Tylko tak możecie poznać atmosferę i koloryt pociągów przemierzających bezkresy syberyjskich i mongolskich przestrzeni. Tylko tak możecie spełnić swoje marzenie o azjatyckiej odysei sławnym szlakiem transsyberyjskim.